Cześć, witajcie, Zakopiec z tej strony. Jak wiecie, my są w Anglii, na razie my się tu wrócili. Planowaliśmy pojechać w Polskę, no ale my musimy zostać za tą małą wodą jeszcze chwilę. A jak wiecie, jest obowiązek, żeby zostać dłużej, to trzeba się po prostu postarać o tak zwany status osiedleńca. Brexit wszedł i mamy czas z tym jeszcze do końca roku, żeby tu przyjechać, a ostateczny termin na dzień dzisiejszy to jest 30 czerwiec 2021 rok. To jest koniec, już później nie będzie można aplikować. Także jak kto jeszcze chce przyjechać, no to może w tym czasie przyjechać. A osoby, które tu są, no to muszą, słuchajcie, <clears throat> zaaplikować o tego osiedleńca. Nawet ktoś, kto ma rezydenta, to musi złożyć to podanie, tą aplikację o taki status osiedleńca. No i my to też będziemy robić, bo my tego jeszcze nie robili. Ja już próbowałem to robić, już mniej więcej wiem, jak to wygląda, więc chcę Wam to powiedzieć. Natomiast jak będziecie potrzebować takiego filmowego wsparcia, pokazać dokładnie, jak to wygląda, no to oczywiście dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, że potrzebujecie takiej pomocy, no i nagram film, co byście widzieli. Także aplikować musi każdy, kto chce tu zostać, a nie jest Brytyjczykiem, nie ma paszportu, nie ma obywatelstwa. No i co trzeba nam, żeby aplikować? Do aplikowania potrzebne nam są dwie rzeczy. To oczywiście będzie nam potrzebny, słuchajcie, paszport. Taki paszport z takim znaczkiem. Jak ktoś ma jakiś stary paszport, to pewnie będzie musiał to wykonać papierowo, czyli trzeba wysyłać podania, paszport trzeba wysyłać i tak dalej. I osoby, które mają taki paszport z tym znakiem, tak, jak przechodzą przez granicę, tylko czytnik przejeżdża i już można wchodzić, to ten paszport uprawnia nas do tego aplikowania online. Możemy użyć tabletu albo możemy użyć, słuchajcie, telefonu. To już wszystko jedno, ważne, żeby to był z Androidem systemem, ponieważ aplikacja do tego aplikowania jest na Androidzie. Chyba ci, co mają iPhony, nie bardzo mogą z tego skorzystać. I co trzeba zrobić, słuchajcie? Trzeba sobie po prostu ściągnąć aplikację. Ona tak wygląda. To Wam pokażę, co byście widzieli. To jest taki znaczek korony, białej korony na czarnym tle. Jak wpiszecie Jak wpiszecie UK Exit w Google Play, tak, w tym Google Store, no to Wam znajdzie tą aplikację, trzeba ją zainstalować i praktycznie krok po kroku to, co nam podaje, oczywiście po angielsku, trzeba wykonać, czyli trzeba zeskanować paszport, zrobić sobie zdjęcie, podać datę, tam wszystkie dane, które są potrzebne, numer telefonu, dostaniemy taki zwrotny PIN, który trzeba wpisać w telefonie, potwierdzić, tak. I to wszystko się robi online. Myśmy to już robili tak testowo i to bardzo fajnie, szybko idzie. Tylko są ważne parę rzeczy, żeby na przykład zdjęcie robić dokładnie, telefon dokładnie trzymać, dobrze oświetlić paszport, dobrze, żeby oświetlenia były, dobre oświetlenie, co było w pokoju. No i po prostu po kolei to wszystko zrobić, ale później jeszcze jest taka sprawa, że trzeba wszystko potwierdzić na komputerze. Tak u nas wyszło, bo tam trzeba odpowiedzieć jeszcze na parę pytań. Oczywiście można to zrobić przez telefon, ale polecamy robić to na komputerze, bo jest to wygodniej. No a chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że ostatnio minister mówił, że około 400 tysięcy ludzi jeszcze nie aplikowało o tego osiedleńca. Z tych, którzy są tutaj w Anglii. I to jest bardzo dużo, to jest chyba prawie połowa. Około miliona chyba Polaków to jest. Także jak chcesz zaaplikować, chcesz zostać w Anglii, no to musisz to zrobić. Także tu pod filmem też dam linki do różnych stron, które są pomocne. Ale tak jak powiedziałem, jak potrzebujesz takiej filmowej pomocy, napisz w komentarzu, polajkuj film, no i po prostu postaramy Ci się nagrać tak fajnie, dość prosto, co by każdy mógł zrozumieć. Także trzymaj się z tej strony Zakopiec. No i nie zapomnij, słuchaj, zasubskrybować kanał Zakopiec TV. No to będziesz na bieżąco z tym, co ja tutaj nagrywam, także wiesz, no. Na razie, trzymaj się, hej.